Dobry wieczór Państwu, Komenda Powiatowa Policji w Lubinie.
Dobry wieczór.
E, Proszę Państwa, w związku z pogodą, jaką mamy i porą roku, jaką mamy, przeprowadzam taką akcję e, Postaw na odblask, aby uwidocznić e, pieszych e, na drodze. Także widzę, że tutaj syn troszeczkę ubrany na ciemno. W związku z tym chcielibyśmy wręczyć panu oraz synowi e, opaski odblaskowe, również jak dla chłopca kamizelkę odblaskową, żeby był bardziej widoczny w drodze do szkoły.
Pomysł bardzo fajny.
Proszę bardzo, proszę uprzejmie.
Proszę bardzo, kamizelkę, wybierz sobie.
Dziękujemy. Samochodem jeżdżę bardzo dużo i u nas w kraju to jest tak troszeczkę, yy, no brakuje takiej informacji na temat, żeby pieszy założył tą kamizelkę, czy w ogóle jakiś odblask, bo przede wszystkim dotyczy to też rowerzystów, bo nie ukrywam, że dużo rowerzystów jeździ bez oświetlenia. No jest to dużym zagrożeniem na naszych drogach, zwłaszcza przy takiej pogodzie, jaka jest teraz. No, powoduje to, że może ulec jakiemuś tam wypadkowi niepotrzebnemu, jeżeli ktoś nie ma takiej kamizelki odblaskowej czy jakiegoś tam odblasku.
To znaczy tak, myślę, że, że na pewno to dobra akcja. Ja jestem akurat kierowcą e, karetki i czasami jeżdżę wieczorami i, i e, w- widzę pieszych, którzy nie mają odblasków. I e, jeżeli chodzi o takich pieszych, to, to trudno ich zobaczyć, trzeba bardzo uważać na takich lokalnych drogach szczególnie.